Dzisiaj omówimy dziewięć rzeczy, które należy natychmiast usunąć z twojej sypialni, ponieważ przyciągają one biedę i niszczą. Zauważyłeś już, że niezależnie od tego, jak ciężko pracujesz, ile wizualizacji wykonujesz lub jak bardzo medytujesz, nadal czujesz się uwieziony w ubóstwie. Cóż, mój przyjacielu, problem może tkwić w twojej własnej sypialni. Pewne przedmioty, którymi się otaczamy, mogą blokować obfitość, nie zdając sobie z tego sprawy. Podzielę się z tobą dziewięcioma najczęstszymi rzeczami, które blokują dobrobyt i mogą być ukryte w twojej sypialni. Usuwając te konkretne rzeczy, zmienisz energię i otworzysz przestrzeń na nowe możliwości, przepływy dochodów i bogactwo na nowym poziomie. Przygotuj się, aby oczyścić drogę do dobrobytu. Cześć, ludzie! Witam was ponownie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że dzisiaj kliknęliście w ten film. Nie wiem, jak wy, ale kiedyś miałem trudności z utrzymaniem mojej sypialni w porządku i spokoju. Zawsze wydawało się, że jest nieuporządkowana i chaotyczna, a ten chaos odzwierciedlał się także na moim koncie bankowym. Ale potem odkryłem, że pewne przedmioty, które trzymamy w naszych pokojach, naprawdę mogą zatrzymać zastojową energię i zablokować dobrobyt. W tym filmie chcę podzielić się dziewięcioma konkretnymi przedmiotami, które blokują dobrobyt i które należy usunąć z twojej sypialni tak szybko, jak to możliwe. Przygotuj się, aby oczyścić drogę do obfitości. Daj mi znać w komentarzach, czy również masz trudności z utrzymaniem swojej sypialni w porządku. Należy zauważyć, że te zmiany nie mają mocy zamienić osoby ekonomicznie nieuprzywilejowanej w milionera ani zapewnić znacznego wzrostu bogactwa osobie, która już jest bogata. Najbardziej wpływowe zmiany ekonomiczne wynikają z wszechstronnej transformacji tożsamości, nauki i umiejętności. To, o czym teraz rozmawiamy, ma potencjał zmiany trajektorii, na której się znajdujesz obecnie, podnosząc cię, niezależnie od twojego początkowego statusu finansowego. Usunięcie tych zastojowych elementów stanowi kluczowy krok. Poprzez usunięcie tych elementów ze swojego osobistego otoczenia, podnosisz swoją obecną pozycję finansową. Wszystko sprowadza się do zmiany energii i mentalności. Teraz omówimy dziewięć rzeczy, które należy usunąć, aby osiągnąć obfitość finansową. Na początku wymienię te elementy, a następnie wyjaśnię powody, starając się skupić dyskusję na celu, który cię tutaj przywiódł. Chociaż może to wydawać się trywialne i być przeoczonym, mówimy tutaj o samotnych skarpetkach i zużywanej bieliźnie. Wyrzuć każdy przedmiot z dziurami, rozdarciami lub bez pary.
Zaczniemy od tego tematu, ponieważ jest to prosta czynność z potencjałem wywołania znaczącej zmiany energii. Nasze skarpety i bielizna są w bezpośrednim kontakcie z naszą skórą przez cały dzień, absorbując naszą energię. Gdy są zużyte, wysyłają sygnały braku i ograniczenia. Weź pod uwagę następujące. Samotne skarpetki symbolizują brak kompletności lub brak pełnej pary, podczas gdy bielizna z dziurami wskazuje, że nie jesteś całkowicie energetycznie zakryty. Przekazuje to wiadomość, że nie zasługujesz na pełne wsparcie i obfitość. Kiedy będziesz gotowy przyciągnąć dobrobyt, pierwszym krokiem jest usunięcie z twojej prywatnej przestrzeni zużytych przedmiotów. Zrób miejsce na nowe, wysokiej jakości ubrania intymne, które cię całkowicie okryją i będą cię wspierać. To przesyła do twojego podświadomego umysłu wiadomość, że jesteś gotów na obfitość. To szanuje twoją wartość i energetycznie łączy cię z świadomością dobrobytu. Taka prosta, a jednocześnie tak potężna zmiana. Kolejnym elementem są stare ubrania, których już nie nosisz. Przejrzyj swoją szafę i szuflady, pozbywając się wszystkiego, czego nie nosisz od ponad roku. Przekaż używane jeszcze ubrania, aby inne osoby mogły z nich skorzystać. Ubrania łatwo się gromadzą, zwłaszcza gdy zmieniają się trendy lub nasze ciała zmieniają się z czasem, ale trzymanie ubrań, których nigdy nie nosimy, ma wpływ na energię. Posiadanie przepełnionych szaf lub zatłoczonych szuflad przekazuje wiadomość o braku, wskazując, że nie masz wystarczająco miejsca na swoje rzeczy. Energia wydaje się być zatrzymana i zablokowana. Kiedy sprzątasz stare ubrania, których się trzymasz bez powodu, tworzysz miejsce na nowości, które energetycznie wkraczają w twoje życie. Wysyłasz sygnał gotowości do wzrostu, zmiany i nowych możliwości. Tak jak szuflady twojej komody mają miejsce na nowe ubrania, tak i twoje życie ma miejsce na nową falę obfitości. Dlatego dokonaj selekcji ubrań, których nie używasz. Jeśli są w dobrym stanie, błogosław je i podziel się nimi z tymi, którzy naprawdę ich potrzebują. Patrz na swoje ubrania jako na kanał dobrobytu. Kiedy są swobodne i otwarte, dobrobyt może płynąć swobodnie w twoim życiu. Kolejnym omawianym punktem są zakurzone książki, których nie zamierzasz ponownie czytać. Książki niosą ze sobą znaczną ilość energii. Jeśli trzymasz którąś z nich, której nie masz zamiaru ponownie czytać, rozważ ich przekazanie komuś, kto naprawdę z nich skorzysta. Książki zawierają energię pomysłów i informacji, które niosą ze sobą.
Kiedy pozostają nieużywane i zaniedbane na półkach, ta energia może zastygać. Myśl o książkach jako o ciągłych strumieniach świadomości. Jeśli przepływ tych strumieni zostanie przerwany, woda gromadzi się i zastyga. Trzymając się książek, które nie będą już czytane, tworzymy przeszkody dla przepływu nowych pomysłów i wiedzy w naszym życiu. Podarowując lub oddając stare książki, utrzymujesz energię w ruchu. Zamień swoje półki na książki w wirujące źródło nowych informacji, zamiast zachowywać je jako relikty przeszłości. Dotyczy to nie tylko książek fizycznych, ale także e-booków czy kursów, które zakupiłeś i pozostają nieużywane. Usuń je z urządzeń lub kont, aby uniknąć przenoszenia tej zastanej energii. Ostatnio przesortowałem książkę Think and Grow Rich, która zajmowała miejsce na moim biurku. Teraz, gdy książka nie jest już na moim biurku, otworzyłem miejsce na coś nowego. W związku z times double M the feeling is the secret Neville'a Goddarda. Pozwól, aby twoje książki stały się aktywnymi narzędziami do rozwoju. Regularne czyszczenie nieużywanej biblioteki otwiera przestrzeń dla nowych pomysłów, mentorów i obfitości, które mogą wniknąć do twojego umysłu i życia. Kolejny punkt do rozważenia to przeterminowane lub nieużywane produkty do pielęgnacji urody. Przejrzyj swoją kolekcję pielęgnacji skóry, makijażu, produktów do włosów i innych i odpowiednio pozbyj się tych, które przekroczyły datę ważności, tak jak robi się to z jedzeniem. Produkty do pielęgnacji urody mają określoną żywotność energetyczną. Korzystanie z produktów po dacie ważności przenosi tę zastaną energię do naszych ciał. Przeterminowane produkty do urody także przekazują wiadomość, że nie przykładasz do siebie dostatecznej wartości, aby używać wysokiej jakości produktów, które korzystnie wpływają na twoje ciało. Pozbądź się starych produktów. Przedawnione produkty i wszelkie nieużywane produkty do pielęgnacji urody tworzą przestrzeń dla pojawienia się nowych zabiegów dla siebie. Taka postawa wysyła sygnał do wszechświata, że jesteś gotów przyjąć najnowsze i najbardziej skuteczne środki do podkreślenia swojego wyglądu. Dbając o swoje ciało świeżymi i potężnymi produktami, zwiększasz swoje blaski od wewnątrz na zewnątrz. Ten blask przyciąga dobrobyt i podziw innych. Dlatego sprawdź daty ważności i pozbywaj się wszelkiego makijażu, balsamów, sprayów czy zabiegów do włosów, które przekroczyły termin ważności. Następnie zajmujemy się zużytymi lub zniszczonymi butami. Twoje buty są stałymi towarzyszami w twojej podróży, więc wybieraj te, które odzwierciedlają sukces. Nasze buty prowadzą nas codziennie i zabierają nas w potrzebne miejsca. Kiedy są zużyte, nie tylko zwalniają nas fizycznie, ale także energetycznie.
Podeszwy z dziurami lub zużyte obcasy wskazują, że nie jesteś całkowicie podtrzymywany energetycznie, wyciekając z ciebie moc i zasoby. Z drugiej strony, solidne i dobrze utrzymane obuwie umożliwia ci przemierzanie życia z krokiem pełnym wigoru. Zużyte i pozbawione wsparcia buty przekazują wiadomość, że nie zasługujesz na obfitość, kierując delikatnie twoją podróż życiową. Jeśli twoje ulubione buty są tylko trochę zużyte, rozważ ich naprawę, jednak wszystko, co naprawdę jest zniszczone, powinno zostać zastąpione. Przejrzyj swoje buty, tworząc miejsce na nowe lub lekko używane, które inspirują uczucie wzmocnienia, motywacji i niepowstrzymaności. Teraz mamy do czynienia z niekompletnymi akcesoriami i pustymi pudełkami po butach. Pozbądź się braku kompletności i myślenia o ubóstwie z twojej przestrzeni. Rozejrzyj się po swoim pokoju w poszukiwaniu pojedynczych kolczyków bez pary, pustych pudełek na biżuterię lub pudełek po butach, które dawno już zaginęły. Kiedy trzymamy się pojedynczych kolczyków i pustych pojemników, energetycznie trzymamy się niekompletności i braku. Pamiętaj, że wszechświat nienawidzi próżni, puste miejsca przyciągają energię, aby je wypełnić. Więc, eliminując puste pojemniki i niekompletne pary, wysyłasz wiadomość, że nie będziesz tolerować już ubóstwa. Zrób miejsce dla kompletności, łącząc wszystko, czego pragniesz. Pozbądź się, podaruj lub zrecyklinguj wszystko, co jest niekompletne i wypełnij swoją przestrzeń tylko tym, co jest dla ciebie cenne. I na siódmym miejscu mamy zużyte kocie, prześcieradła lub kołdry. Otul się obfitością, nie śladami ubóstwa. Twoja pościel to coś, co nosisz i z czym bezpośrednio stykasz się każdej nocy, więc rozdarte, podarte lub zużyte prześcieradła niosą wyczerpaną energię do twojego podświadomego umysłu. Pomyśl o tym, spędziłeś godziny otulony w tych prześcieradłach, śpiąc i śniąc. Zużyte pościele przekazują subtelne sygnały ubóstwa, zamiast tego zasługujesz na otulenie się w luksusowych, miękkich i wysokiej jakości prześcieradłach, które zapewniają komfort, godność i obfitość. Zastąp wszelkie zniszczane, popłamione lub zużyte elementy tkanin nowymi, które oferują przyjemne uczucie na skórze. To przekazuje twojemu podświadomemu umysłowi ideę zasługiwania na komfort, godność i dobrobyt każdej nocy. W odniesieniu do czystości fizycznej i energetycznej pozbyj się nadmiaru bałaganu, zepsutych przedmiotów, zbędnych mebli, przestarzałej technologii, papierów i nieużytecznych przedmiotów. Starannie przyjrzyj się swojemu pokojowi w poszukiwaniu wszelkich fizycznych nieporządków, takich jak zepsute przedmioty, przestarzałe urządzenia elektroniczne, nadmierna ilość papierów i rachunków. Sugerujemy utrzymywanie tych rzeczy na swoim miejscu, unikając trzymania ich w pokoju, co może być pomocne podczas organizacji finansowej.
Pozbądź się bezwartościowych bibelotów, nieużywanych mebli i wszystkiego, co jest uszkodzone lub przeterminowane. Kiedy nasze pokoje są zapełnione zbędnymi, nieużywanymi przedmiotami lub tymi, które nie przynoszą nam radości, energia staje się zastojna. Pamiętaj, że fizyczny bałagan w naszej przestrzeni odzwierciedla bałagan mentalny, uniemożliwiając manifestację naszych pragnień. Ten sam zasada dotyczy bałaganu energetycznego, reprezentowanego przez zepsute przedmioty, przeterminowane produkty i zaginione kable elektryczne. Wszystko to generuje zatkane i chaotyczne energie, blokując płynne przepływanie obfitości do naszego życia. Starannie przejrzyj swój pokój, eliminując zepsute, przeterminowane, zbędne lub po prostu nielubiane przedmioty. Usuń bibeloty, mebel, elektronikę i papierkowe roboty. Zrób miejsce tylko na to, co jest istotne, przyczynia się pozytywnie i przynosi radość. Przestronny, czysty i uporządkowany pokój energetycznie współgra z dostatkiem. Na koniec zajmiemy się nieużywanymi wieszakami i haczykami. Uwolnij miejsce na pojawienie się nowych możliwości. Przeanalizuj swoje szafy i miejsca za drzwiami. Czy są nieużywane wieszaki lub haczyki zajmujące tylko miejsce? Pomimo że może to wydawać się niewinne, wysyła to energetyczne przesłanie stagnacji. Te wieszaki nie spełniają swojej roli podpory dla ubrań. Usuwając niepotrzebne wieszaki i haczyki, tworzysz przestrzeń, zapraszając nowe możliwości, relacje i dostatek do swego życia. Oceń swoje narzędzia do organizacji, takie jak wieszaki, haczyki, półki i szuflady. Zachowaj tylko to, co jest niezbędne i używane regularnie. Eliminując nieużywane przedmioty, tworzysz miejsce na napływ nowej, odnowionej energii w Twoim osobistym otoczeniu. Teraz, gdy omówiliśmy, co powinno zostać usunięte, porozmawiamy o tym, dlaczego te przedmioty mogą przyciągać braki, a nawet problemy zdrowotne. Na pierwszy rzut oka utrzymanie przedmiotów takich jak zużyty t-shirt czy stos książek może wydawać się nieszkodliwe. Jednakże, na poziomie energetycznym, te przedmioty mogą mieć namacalne negatywne skutki. Pamiętaj, że wszystko to energia, również fizyczne przedmioty. Otaczanie się zastojową i chaotyczną energią faktycznie może zakłócać przepływ świeżej i dynamicznej energii w naszym życiu. Stare, zużyte, nieużywane lub zepsute przedmioty wydzielają gęstą i niską wibrację energii. Gdy ta wyczerpana energia gromadzi się w twojej prywatnej przestrzeni pokoju, energetycznie ją przytłacza. Ta wyczerpana energia może manifestować się w ciągłych wyzwaniach związanych z finansami, zdrowiem, motywacją i witalnością.
Podobnie jak bałagan blokuje ruch drogowy, bałagan energetyczny blokuje pozytywny przepływ. Dotyczy to również zdrowia. Zastojowe i nieuporządkowane środowisko tworzy warunki sprzyjające osadzaniu się chorób. W czystej, jasnej i pozbawionej bałaganu przestrzeni wibracje uzdrawiające płyną swobodnie. Dlatego usuwając te konkretne przedmioty, otwierasz drogę dla dostatku i dobrobytu, by z łatwością wkroczyły do Twojego życia. Jeśli podoba Ci się ten content i uważasz, że może wpłynąć pozytywnie na czyjeś życie, nie zapomnij zostawić lajka, subskrybować kanał, aby nie przegapić żadnych przyszłych treści i udostępnić ten film komuś, kto może skorzystać z tych informacji. Twoja interakcja jest kluczowa dla wzrostu kanału i dotarcia do większej liczby osób. Razem możemy stworzyć społeczność nauki i inspiracji. Bardzo dziękujemy za Twój udział i ciągłe wsparcie.